Wydaje się, że istotnym problemem pedagogicznym, który zawsze był w Kościele od 2000 lat realizowany, to było przygotowanie człowieka do tego, żeby umiał otworzyć uszy, usłyszał głos Pana Boga i umiał odczytać swoje powołanie. Teraz świat próbuje wmówić człowiekowi, że to człowiek jest Bogiem swojego życia, absolutnym Panem i przede wszystkim jest wolny. Może sobie dzisiaj wybrać to, jutro tamto. Chrześcijaństwo jednak to jest taka kultura bardzo tradycyjna, która zwraca uwagę na to, że za słowo, za decyzję się odpowiada. Jan Paweł II wielokrotnie przypominał o tym, że to nie sama wolność jest istotą człowieczeństwa, ale wolność, która jest związana z odpowiedzialnością za swoje czyny, za swoje słowa, za swoje decyzje. I w dzisiejszym świecie, który jest takim światem bardzo płytkim i zmieniających się decyzji, stanów i różnych sytuacji, które nagle wybuchają, zmieniają się. Ktoś jest dzisiaj księdzem, na drugi dzień już nie jest księdzem, ktoś żyje w małżeństwie, za chwilę czytamy, że się rozwodzi, potem się rozwodzi drugi raz, ktoś tam ma nową żonę. Wszystko się zmienia, wszystko jest takie powierzchowne, a Kościół uparcie trwa na stanowisku, że jeden twój wybór determinuje jakby twoje życie. Dlatego, że to nie chodzi o ograniczenie twojej wolności, tylko o twoją rozmowę z Panem Bogiem. Co ci Bóg przeznaczył? Masz odczytać swoje powołanie. Jeżeli odczytujesz, że akurat małżeństwo, kapłaństwo, życie zakonne, to bądź wierny. Pan Bóg ci da do tego siłę. Trudno w to uwierzyć jakby w dzisiejszym świecie, ale jest to możliwe i takie przykłady również są. Tak mam takie wrażenie, że należałoby młode pokolenie jakby uwrażliwić na to, że od tych decyzji takich już pierwszych dorosłych zależy później całe życie. Nie spotkałem do tej pory nikogo, kto nie chciałby być szczęśliwy. I Kościół zna pewną drogę szczęścia i mówi, tak będziesz postępował, to będziesz szczęśliwy. Jeżeli będziesz postępował inaczej, to ponosisz tego konsekwencje i robisz to na własne ryzyko. Dlatego słuchaj Ewangelii, dlatego przestrzegaj przykazań, dotrzymuj zobowiązań, które wobec Pana Boga złożyłeś, to wtedy idziesz prostą drogą do nieba. Ta droga może być też czasem wyboista, możesz napotykać swój egoizm, swoje grzechy, jakieś trudności zewnętrzne, ale kierunek jest dobry. I w dzisiejszym świecie też jest to takie bardzo dziwne, że właściwie Młodym ludziom nie do końca się mówi o zobowiązaniach, bo wszyscy mówią o wolności i o prawach. A może by tak powiedzieć też czasem, że słuchajcie, ale małżeństwo to jest zobowiązanie. To nie jest tylko tak, że no będziemy sobie żyli, jak będzie nam fajnie, a jak coś się zepsuje, to buzi, rozstajemy się i już. Bo jeszcze mogą przyjść dzieci i co nagle nie przejmujemy się, że one nie będą miały ojca, matki, no może tak trzeba by być odpowiedzialnym. Niestety spotkałem się ostatnio z takim przypadkiem, gdzie ktoś przyszedł, szukał pracy u kogoś z naszych znajomych i okazało się, że to jest już taki młody rozwodnik. Pracodawca, no tak prywatnie chciał zapytać po prostu, wie pan, co się stało? A gość mówi tak, wie pan, no miałem żonę, urodziła dziecko i to dziecko strasznie w nocy hałasuje, ja nie mogę grać w gry, bo ono płacze. No to musiałem się rozwieść. Jeżeli do tego stopnia w XXI wieku zaczynamy kombinować, że gra jest ważniejsza od człowieka, moja przyjemność jest ważniejsza od odpowiedzialności za wychowanie później dziecka, które potem w wieku 20 lat powie, że ma traumę i dramat i słusznie, bo nie miało ojca, bo ojciec wybrał gry, no to co to będzie? To do jakiego świata my zmierzamy? I rodzicom chrześcijańskim, i Kościołowi zależy na tym, żeby wychować młode pokolenie chrześcijan, którzy są wolni w podejmowaniu decyzji, odczytywaniu powołania, ale są też odpowiedzialni. I wtedy będą i dobrzy małżonkowie, i dobrzy księża, i dobre zakonnice. Człowiek musi z czegoś żyć. I w dzisiejszym świecie środki na utrzymanie zapewnia praca. Ciekawe, że z drugiej strony jesteśmy bombardowani taką ideologią, że właściwie najlepiej to by było wygrać milion, a może jeszcze w Eurojacka wygrać 100 milionów i w ogóle nic nie robić i wtedy by było super. Ciekawostka jest jednak taka, że Kościół od początku, czyli od 2000 lat, afirmuje ludzką pracę. I mówi o tym, że to przez pracę człowiek staje się bardziej sobą, że może rozwijać swoje talenty, że to praca to nie tylko jest zapewnienie utrzymania sobie i swojej rodzinie, ale także jest to wewnętrzna doskonałość, która człowiekowi pozwala jeszcze coraz bardziej siebie uszlachetniać i widzieć sens tego, co robi. To jest może bardzo trudne dzisiaj, jak tak się porównuje pracę i listę płac. Ale spotkałem ludzi, którzy mówili, że ich praca naprawdę sprawia im satysfakcję. Że to, co robią, co tak w oczach społecznych może się wydawać, że jest to taka drobna rzecz, że ktoś sprząta ulicę, albo podłącza gaz, czy jakieś kuchenki, czy jakiś hydraulik. I nagle jak on mi mówi, że on jest szczęśliwy, dlatego że on całe życie to chciał robić i on to lubi robić i sprawia mu radość, że ludzie się z tego cieszą, no to po prostu jest fantastyczne.
Pytanie w takim razie, jak odczytać swoje powołanie do pracy, bo ktoś może powiedzieć, słuchaj, forsa jest najważniejsza, ty masz zarabiać, tylko to się w życiu liczy. I część taka materialna jakby będzie sobie funkcjonowała w świadomości. Natomiast jest zupełnie co innego, jak się powie, słuchaj, weź ty odczytaj wolę Pana Boga, zobacz, do czego Pan Bóg ci dał talenty, co umiesz robić, co ci sprawia przyjemność, zarabiaj na tym, ale zobacz, jak bardzo cię to buduje, jak bardzo cię to rozwija. Pewnie wiele osób mogłoby swoje talenty zużytkować w sposób bardziej ekonomiczny niż ci, którzy to robią w jakichś wolnych zawodach. I nie zarobią jakichś ogromnych pieniędzy, nie będą mieli swoich fabryk, nie będą mieli jakichś przedsiębiorstw, ale trudno sobie wyobrazić świat bez powołania nauczyciela, lekarza, uczonego, księdza, policjanta, gdzie zarobki nie muszą być jakieś oszałamiające, ale jednak ktoś wypełnia to, co lubi, to, co jest jego powołaniem. I chrześcijaństwo tak, kiedy mówi właśnie o tym, słuchaj, zastanów się, kim ty masz być. Kim ty masz być, bo to Pan Bóg ma lepszy plan wobec twojego życia, bo Pan Bóg tylko zna przyszłość, której ty nie znasz. To może właśnie jest po to, że ty możesz być dobrym biznesmenem, dobrym lekarzem, nie tylko dlatego, że ty się przez to rozwiniesz i będziesz świetnie utrzymywał rodzinę, ale że dzięki temu będziesz mógł też komuś pomóc. I to jest istotne. Może to się wydawać w dzisiejszym świecie takim bardzo materialistycznym i nastawionym bez przerwy na zysk i na coraz większe dochody jakąś abstrakcją, ale ludzie też potrafią być hojni, potrafią mieć sytuacje zupełnie niewyobrażalne. Pierwsi chrześcijanie, którzy bardzo dosłownie i radykalnie odczytywali Ewangelię, zawsze się zastanawiali, czy tak zwane rady ewangeliczne, które my dzisiaj odnosimy tylko do życia duchowego i do zakonnego, to są tylko takimi radami dla wybranych, czy to cała wspólnota ma tym żyć. I pierwsi chrześcijanie, pierwsze gminy chrześcijańskie jednak traktowały to jako wyzwanie dla każdego chrześcijanina. Jak można być ubogim, będąc bogatym? To jest zawsze problem, bo każdy ktoś może powiedzieć, to jest subiektywne, czy ja mam 100 milionów dolarów, to jestem może ubogi, a ktoś, kto powie, że ma 10 dolarów, a ten mu powie, słuchaj, ale ty jesteś bogaty, bo ty masz 10 dolarów, a ludzie muszą przeżyć za jednego dolara w jakimś tam kraju. Więc to jest zupełnie jakby takie bardzo subiektywne, ale to zawsze jest dla człowieka takie wyzwanie, które pokazuje, że tak naprawdę zawsze, w każdej sytuacji człowiek sobie musi wyobrazić, co jest moim Panem Bogiem. Czy Pan Bóg, czy pieniądz, czy mój majątek, czy moja chciwość, czy jednak dajemy szansę Panu Bogu i łasce i otwieramy się także ze swoją hojnością i dobroczynnością. Gdyby tego nie było, nie byłoby Caritasu, nie byłoby miłosierdzia przez te 2000 lat w historii Kościoła.